Król ogłosił już przed rokiem. Niech jest. No jestem aktorem i królem.
Aha, i bardzo ci się podoba ta zabawa?
No.
No to życzę ci powodzenia, dziękuję. Masz na imię?
Madzia.
Też grałaś w Szewczyku Dratewce Dratewce? Podoba ci się taka zabawa w teatr?
Tak.
A
Zuzia.
czy ty jesteś aktorką? Nie.
Krakowianką.
Krakowianką? Aha, a w jakim to przedstawieniu występujesz?
Przedszkolu. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja. Panie kurczę, idzie wszystko źle, aż tu się taki strasznie. Ogórków, chodź do babci czerwony kapturku. Tylko się psuje masło i serek, leków już jest szereg. Tabletki aspiryny. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze. Małpy na Ty, Tytek malarz Bożej łaski pomalował osła w paski.
Naprawdę cała sala jest pełna. Jest nas bardzo dużo. Przywołałam tutaj jury nasze.
Daleko, żeby nie mogły trafić z powrotem. Może ktoś się znajdzie i przygarnie.
Nie, nie uczynię tego. Jakże mógłbym twoje dzieci zostać w lesie. Zlituj się nade mną, żono.
A głupcze, znaczy wszyscy umrzemy z głodu. Musisz to zrobić. A oznacza drogę i wtedy będziemy wiedzieli, jak wrócić do domu. A teraz chodźmy spać. Jesteśmy zmęczeni. Musi być tuściutki, grubiutki. Pomoże. Faraczku, faraczku.
Jaką rolę grałeś w przedstawieniu?
Jasia.
Lubisz być aktorem?
Tak. A ja jestem mała Hania, co się wszystkim grzecznie kłania. A, a, były sobie kotki dwa.
Nie słyszę, żeby ktoś krzyczał dzieci. Widownia śpiewa także. Jeszcze raz włączymy muzyczkę na zakończenie naszego tutaj. Tak, my się będziemy tutaj kłaniać, aktorzy. Aktorzy się kłaniają, proszę bardzo. Trzy kroki do przodu, trzy kroki do przodu. A wy co? A wy co? Do góry rączki i klaszczemy. Brawo, brawo. Ojej, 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 spokojnie, spokojnie. Nie wchodzimy na scenę.
Zapraszam tu z powrotem, żeby się częstować. Chodź, zobaczymy, co tam.
Jak zwykle.